Dzień dobry. Dzisiaj pozwolę sobie przedstawić magnetofon kasetowy firmy Technics. Jest to model RS-B40, wyposażony w system DBX oraz Dolby B i C. Tak się prezentuje wizualnie. Jest z nim mały problem, ponieważ przewija wszędzie ładnie, o, ale podczas odtwarzania bardzo przeciąga, by zwalniał. O, w ten sposób. Myślę, że jakiś wprawny elektronik sobie poradzi. O. O. Przewijanie śmiga. O. Otwiera kasetę, wszystko. O, pauza. O. Ale tak wolno. DBX. O, tak to wygląda. No cóż, sprzęt wiekowy ma prawo się uszkodzić. Dziękuję za uwagę i zapraszam na moje pozostałe filmy, w których przedstawiam sprzęt audio z minionego wieku. Do zobaczenia.